Wojtek Babiarczyk, witam Państwa bardzo gorąco w naszym cyklu Bankowość Osobista w PKO Banku Polskim, który oferuje Państwu prestiżowe konta, wyjątkowe przywileje, priorytetową obsługę i opiekę doradcy. A my dziś porozmawiamy o pełnej ochronie ubezpieczenia nie tylko dla nas, ale dla całej naszej rodziny. A w studiu gorąco witam panią Aleksandrę Droszcz, zastępcę dyrektora Departamentu Sprzedaży PKO Ubezpieczenia. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jakie korzyści, pani Olu, daje nam ta pełna ochrona ubezpieczeniowa dla rodziny?
My zwykliśmy, rozmawiając z doradcami, spotykając się z różnego rodzaju klientami, opowiadać taką trochę anegdotę, którą postaram się teraz z panem przeprowadzić, a mianowicie zadam panu pytanie. Wyobraźmy sobie, że ma pan przyjaciela, zakładam, że nie jednego, i pojawia się u pana jego żona i informuje pana o tym, że no niestety, ale zdarzyła się ta trudna rzecz, czyli przyjaciel jest bardzo ciężko chory i potrzebuje pana wsparcia. Czy zadeklaruje pan pomoc, chęć pomocy w wożeniu przyjaciela do lekarza na badania?
Myślę, że tak.
Czy będzie pan woził jego dzieci do szkoły?
Jeśli nie będzie mi to kolidowało z moimi obowiązkami, to myślę, że tak.
Rozumiem, że jeżeli zapytam o zakupy i pomoc taką na bieżąco, to ta odpowiedź będzie tak.
Również też.
A czy zapłaci pan za niego raty kredytu? Albo spłaci zobowiązania?
W tym wypadku chyba będzie to wszystko zależało od sumy rat, jakie ma na dzień dzisiejszy.
Proszę się nie martwić. Ta wątpliwość pojawia się u wszystkich i trochę do tego podprowadzam. Właśnie o to chodzi, że w momencie, kiedy mówimy o takich pierwszych, bardzo symbolicznych potrzebach, to wtedy większość z nas deklaruje chęć pomocy. Natomiast w momencie, kiedy zaczynamy mówić o finansach i im wyższe są te finanse, to wtedy zaczyna się wahanie. Nie dlatego, że nie chcemy pomóc, tylko dlatego, że mamy swoje zobowiązania, swoje rodziny i swoje własne potrzeby i to jest po prostu trudne. I wtedy z pomocną ręką wychodzi właśnie ubezpieczyciel. Okazuje się, że de facto tak naprawdę w takich trudnych sytuacjach możemy na niego liczyć. I dlatego bardzo ważne jest, żeby o tym pamiętać nieco wcześniej, zanim coś się wydarzy. Jeśli przejdziemy już do takiego remedium produktowego, to akurat tutaj rozmawiamy o ubezpieczeniach chroniących poważne zachorowania, wychodzących naprzeciw poważnym zachorowaniom, bo one nas nie zabezpieczą przed tym, byśmy nie zachorowali. No a w przypadku bardzo takiej trudnej sytuacji, czyli na wypadek tego najgorszego scenariusza, dają zabezpieczenie dla rodziny, która zostaje sama bez członka, który do tej pory zapewniał nam dodatkowe środki na to, byśmy mogli dalej funkcjonować.
Zatem jak ubezpieczenie może na przykład pomóc nam w ochronie naszego majątku?
A to jest też jakby jedno z takich pytań. Ja mam takie trochę poczucie, że my, jeśli chodzi o ochronę majątku, to radzimy sobie całkiem nieźle. Bo tutaj chyba przytoczę kolejną anegdotę. Sytuacyjna historia z rynku ubezpieczeń. Pytamy się zwykle siebie nawzajem, co jest ważniejsze. Złote jajko, które kura znosi, czy kura?
Jak pan myśli?
Kura.
Oczywiście, że tak, prawda? Tylko jakoś tak zawsze jest, że nie wiedzieć czemu, ale większość z nas ubezpiecza to jajko.
Mhm.
Dlatego, bo jeśli chodzi o ubezpieczenia majątkowe, to samochody, fotowoltaika, my myślimy o tym, żeby to wszystko zabezpieczyć. Natomiast gorzej jest, jeśli chodzi o zabezpieczenie samej kury, która przecież tak naprawdę to jajko nam daje.
Czy zatem posiadanie takiego ubezpieczenia zwiększa nasze poczucie bezpieczeństwa na co dzień?
Pełna zgoda. Ja osobiście uważam, że tak, jak najbardziej, bo przecież znacznie lepiej jest żyć i mieć poczucie, że właśnie jak coś się wydarzy, jesteśmy zabezpieczeni. Natomiast gorzej, jak się z osobami rozmawia, bo ubezpieczenia to jest jedna taka kategoria produktowa, gdzie my mówimy, że wygrywa się dwukrotnie. Bo my wszystkim proponujemy ubezpieczenie i mówimy, że warto z niego skorzystać, jednocześnie mówiąc, mamy nadzieję, że nigdy to się nie stanie. Czyli tak naprawdę potem klient patrzy na to tylko przez pryzmat kosztu, który zapłacił, tak? Co się dzieje z ubezpieczeniami samochodów, tak? My myślimy o tym, że to jest pewnego rodzaju podatek, bo my musimy kupić ubezpieczenie OC, a jak jeszcze w ogóle zaszalejemy, to kupujemy jeszcze AC i wszystkie dodatki, które razem z tymi ubezpieczeniami możemy mieć, a zapominamy, że w momencie szkody na przykład samochodu musimy wyjąć, nie wiem, przy dzisiejszych cenach samochodów czasami 100, nawet więcej tysięcy złotych, żeby tą szkodę pokryć. Tak więc tak, one są ważne bardzo i ja myślę, że większość z nas doskonale o tym wie. Gorzej właśnie z wyjęciem samych pieniędzy, żeby takie ubezpieczenie sobie kupić.
Jak, Pani Olu, zatem wybrać tą najlepszą polisę, która najlepiej uchroni nas i nasz cały majątek?
Ja powiem tak, na szczęście jest tak, że większość towarzystw ma swoich agentów, a my mamy oczywiście doradców i tu z przyjemnością odsyłam do takich osób, a szczególnie do doradców bankowości osobistej, bo to są wykwalifikowane osoby, które są w stanie nam doradzić. To ich głównym celem jest tak z nami porozmawiać, żeby ostatecznie podpowiedzieć nam dobre rozwiązanie. Ja mogę tylko zwrócić uwagę, że bardzo ważnym przy wyborze ubezpieczenia, oprócz kwestii zaspokajania potrzeby, którą dane ubezpieczenie ze sobą niesie, jest zwrócenie uwagi na jego zakres i również na tą sumę ubezpieczenia, którą dane ubezpieczenie później w razie wypadku, w razie jakiejkolwiek szkody nas zabezpieczy. Niestety popełniamy ten błąd, że nie analizujemy samego zakresu ubezpieczenia i zgadzamy się na niskie sumy i potem się okazuje, że ona niewiele wystarcza na to, żeby pokryć szkodę, która powstała.
Tu od razu nasuwa mi się pytanie, jakie ryzyka życiowe warto zabezpieczyć poprzez ubezpieczenie?
O tutaj to można rozmawiać naprawdę bardzo szeroko. Ja przede wszystkim zachęcam do ubezpieczeń zdrowotnych. Warto myśleć również o tym, co się dzisiaj dzieje, o tym, że ja jutro mogę potrzebować wsparcia. Warto również patrzeć na takie ubezpieczenie przez pryzmat tego, co się stanie w naszym domu w sytuacji, kiedy ja będę chora.
Bo na przykład to często podkreślamy, że te osoby, które prowadzą działalności gospodarcze albo są w ogóle jedynymi żywicielami rodziny, muszą przede wszystkim myśleć o sobie w kontekście tego, ile one wnoszą do danego gospodarstwa domowego. Ja mam na myśli niestety pieniądze, nie tylko fakt tego, że jesteśmy osobami i się kochamy. Więc musimy o tym cały czas myśleć, więc warto pamiętać o tych ubezpieczeniach zdrowotnych, a jeśli, no niestety, tak jak mówię, ten najgorszy scenariusz, to żeby rodzina po naszej śmierci również była zabezpieczona, bo w momencie, kiedy zaczynamy chorować, my oczywiście trzymamy ogromnie kciuki za to, żeby wyzdrowieć, natomiast musimy mieć świadomość tego, że będą nam potrzebne środki na leczenie, na leki, na rehabilitację, na masę różnych rzeczy okołochorobowych i właśnie wtedy przychodzi z odpowiedzią ubezpieczenie, więc warto zwracać uwagę nie tylko na te najgorsze sytuacje, ale również na właśnie poważne zachorowania i wsparcie w takich momentach.
Co zatem daje nam świadomość tego, że rodzina jest objęta ochroną ubezpieczeniową?
To jest takie trochę pytanie z kategorii ja też jestem matką i mi takie poczucie tego, że mój syn w sytuacji, kiedy mnie zabraknie, będzie zabezpieczony, no jest dla mnie fundamentem w ogóle funkcjonowania. Ja myślę, że to przede wszystkim daje poczucie posiadania ubezpieczenia i tego, że zabezpieczyliśmy bliskich na wypadek tych trudnych sytuacji. Ja śpię spokojnie, pomimo faktu, że jeszcze posiadam kredyt hipoteczny, no co prawda końcówka, ale jednak jakby nie było. I posiadam go na swoich barkach już od kilkunastu lat, więc spokojnie funkcjonowałam ze świadomością, że w sytuacji, kiedy coś mi się stanie, jednak mój syn jest zabezpieczony, ponieważ ja mam odpowiednie ubezpieczenie i bank otrzyma spłatę mojego kredytu. No a druga część to taka, że będzie miał pieniądze oczywiście w sytuacji, kiedy mnie zabraknie na to, żeby dalej, nie wiem, dziadkowie mogli go wychowywać i nie martwili się, czy będą mieli środki na jego edukację. Tak więc no jest to przede wszystkim spokój i poczucie, że zaopiekowaliśmy wszystkich tych, których kochamy.
Jak, Pani Olu, zatem te wszystkie ubezpieczenia wpływają na naszą stabilność finansową w tych trudnych sytuacjach?
Właściwie ubezpieczenia możemy podzielić na dwie takie podstawowe kategorie. To są te, które zabezpieczają majątek i te, które dbają o nasze życie i zdrowie. Więc jeśli zabezpieczymy majątek, to możemy być pewni, że w sytuacji, kiedy coś się zdarzy, mamy środki na to, żeby to odbudować. Odbudować dom po zalaniu, odbudować mieszkanie po jakichś trudnych sytuacjach, które się zdarzyły. Nie wiem, w dzisiejszych sytuacjach pogodowych zerwane dachy, coś, co się generalnie dookoła dzieje w związku z trudnymi sytuacjami pogodowymi. To jest jakby jedna część, tak? Mamy zapewnione środki, kiedy zdarzy się coś z samochodem. Jesteśmy pewni, że jeżeli ktoś nas okradnie, będziemy w stanie odkupić to, co zostało nam bezprawnie zabrane, tak? Więc to nas zabezpiecza w sytuacji oczywiście tej majątkowej, a w sytuacji życiowej, tak jak mówiłam już wcześniej, zabezpiecza nas w taki sposób, byśmy mogli się leczyć albo naszą rodzinę, gdybyśmy nieszczęśliwie odeszli. Warto również wspomnieć o tym, że jest taka kategoria ubezpieczeń jak ubezpieczenia turystyczne, po które w mojej ocenie powinniśmy sięgać za każdym razem, kiedy wystawimy nogę poza granicę naszego państwa, bo to jest ubezpieczenie, które po pierwsze pozwala nam na leczenie za granicą, jeżeli zachorujemy, a po drugie zabezpiecza nas i sytuacje takie, kiedy coś nam się wydarzy za tą granicą, coś takiego jak złamania, nie wiem, czasami niemożność powrotu samodzielnego do kraju. I wtedy ubezpieczyciel pokryje środki związane z tym, żebyśmy do tego kraju wrócili. Ja pamiętam, jak jeszcze jakiś czas temu sama wybierałam się poza granicę naszego kraju i jechałam daleko. To taki kraj, do którego normalnie na co dzień nie podróżujemy. I mój wtedy agent ubezpieczeniowy przedstawił mi polisę i powiedział: pani Olu, to jest taka i taka cena. Ja popatrzyłam i powiedziałam: panie Marcinie, pan chyba zwariował. On mówi: nie, nie, ani troszeczkę. A ja mówię, ja tutaj mam inną polisę i ona jest o połowę tańsza. On mówi: tak, tylko tamta nie zapewnia pani powrotu w trudnej sytuacji do kraju, a ja muszę być pewny, że pani z tej Malezji wróci. Tak więc trzeba i warto na to zwracać oczywiście uwagę. Ja wiem, że to jest też trudny temat, ale jeżeli wydarzyłoby się coś okropnego i zdarzyłby się ten najgorszy scenariusz, to zapewnia również naszą rodzinę, że będziemy mieli środki na to, żeby ściągnąć ciało do Polski.
To na koniec rozmowy pytanie, które gdzieś tam zrodziło się w mojej głowie w środku naszego spotkania. Czy ta pełna ochrona ubezpieczenia to tak naprawdę inwestycja, pani Olu, w spokojną przyszłość?
Jak najbardziej, pełna zgoda. To poczucie, że w tych trudnych czasach nie zostaniemy sami i właściwie znajdzie się ktoś, kto nam pomoże. Zaczęliśmy od pytania, czy my pomożemy. Chcielibyśmy bardzo, ale czasami po prostu nie mamy na to możliwości, a Towarzystwo Ubezpieczeniowe właśnie od tego jest.
Aleksandra Droszcz, zastępca dyrektora Departamentu Sprzedaży PKO Ubezpieczenia, była moim i Państwa gościem. Pani Aleksandro, bardzo gorąco dziękuję za rozmowę i za przybycie do studia.
Dziękuję Państwu bardzo i zachęcam do ubezpieczeń.